Dzień dobry, witajcie, tu Paulita. Dzisiaj zaczynamy w takim nietypowym miejscu, słuchajcie. Zbieramy dary natury. Z racji tego, że jesteśmy dosyć daleko od jakichś zanieczyszczeń, co prawda blisko jest lotnisko, ale samoloty nie latają. Nazrywamy dzisiaj tych fajnych kwiatuszków i zrobimy z nich miód. Słuchajcie, naprawdę, mniszek lekarski może być kwiatki do miodu, liście takie świeże do sałatki można używać. Wszystko jest jadalne, także kiedyś pamiętam, moja babcia zrywała te kwiatki, to się śmiałam z niej, a teraz chyba po prostu dopadła mnie starość. No to dobra, ja zbieram dalej, potem będziemy się widzieć w kuchni. To do zobaczenia, pa! No i słuchajcie, jesteśmy z ogrodu, przenieśliśmy się do kuchni. Porozkładałam te mlecze, czy mlecz lekarski, mniszek, nie wiem, różna nazwa. Ja je trochę spsikałam wodą, co troszkę źle zrobiłam, bo pozbyłam się trochę tego pyłku, ale po prostu te robactwo zaczęło wychodzić i się rozchodzić, jak zobaczyły wodę, więc to szybciej. A tak normalnie, słuchajcie, w przepisie miód z mniszka lekarskiego jest bardzo fajna wskazówka podana. Właśnie kwiaty mniszka należy zbierać z miejsca oddalonych od źródeł zanieczyszczeń. No to myśmy zbierali na naszym ogrodzie. Nie należy myć ich pod bieżącą wodą, ponieważ w ten sposób wypłukany zostanie aromatyczny i wartościowy pyłek. No i rozłożyć je na papierowe ręczniki, pozostawić 20 minut, aby ewentualnie owady w nich żyjące mogły uciec. Także, no i nie trzeba tu pozbywać się tych zielonych kielichów, bo one potem i tak będziemy odcedzać. Jedynie właśnie gałązki, bo one mogą robić gorzki posmak, ale to tak niewiele mam tych gałązek, więc... No i teraz po przygotowaniu on jest płynny, a potem się zmienia konsystencja. Ale no zacznijmy od oczywiście dodatków. No matko, ja wszystko... Aha, bo wcisnęłam przepis i wskoczyłam na ten krok, gdzie wcisnam. Ze składników potrzebujemy wodę, kwiaty mniszka lekarskiego właśnie bez zielonych łodyg, cytrynę, no i cukier. I to jest wszystko. A wartości naprawdę, bo mniszek ma bardzo dużo wartości, pomaga na wątrobę, pomaga pozbyć się cholesterolu, są robione z niego syropy. Także poczytajcie sobie o właściwościach mniszka. Naprawdę warto sobie zrobić i to jest swój miód. Wiadomo, miód pszczeli jest też inny, ale ja korzystam z tego, co mam. Nie mam pszczół, więc będę miała taki swój miód. No to rozpoczynamy gotowanie. Oczywiście podnosimy pokrywę, 750 gram wody. A wytarowałam? Nie wytarowałam. Wytarowałam. Już automatycznie.
No 60 może być. Dalej do tego 350 gram kwiatów. Zobaczymy w ogóle, ile to jest, bo powiem szczerze, że nawet nie ważyłam. Tu widzę jeszcze uciekają nasze żyjątka. Wow, podejrzewam, że to będzie wszystko, co dodamy. Czyli on nie jest taki znowu ciężki, chociaż mój jest zmoczony, więc powinien być cięższy niż normalnie. No. Dwa. Poleciał. 300. No to dobrze, można jeszcze z tego zrobić, słuchajcie, dodać liście, tak jak już mówiłam, do sałatki. No dobra, już dodam to wszystko, co tu mam, bo to... No dobra. 370. I teraz dalej. Jedną skórkę, cytrynę ze skórką ekologiczną, ale ja ją obrałam i pokroiłam osobno. Słuchajcie, skórkę, jeżeli używamy cytryny samą, bez skórki, skórkę możemy sobie zamrozić, potem dodawać do herbaty. Możemy ją wysuszyć, zetrzeć, dodawać do ciast. No ale my tu dajemy wszystko razem, tak? Same żółto kolory. No i co? Zakładamy pokrywę, wciskamy dalej i teraz to będzie przez 15 minut się gotowało. Obroty 1, temperatura 100 stopni. I teraz, żeby nie przedłużać, wcisnę Wam szczegóły przepisu, bo potem po tym gotowaniu zostawiamy wywar na 2 godziny, minimum 2 godziny w tym naczyniu, więc ja nie będę Was trzymać tyle czasu, to niech się gotuje. Po 2 godzinach, najwyżej 2-3 godziny wrócimy i będziemy dalej wykonywać przepis. Także miód nam się robi, a ja zabieram się za inne rzeczy. Także do zobaczenia. No słuchajcie, 2 godziny ponad minęło, więc teraz dokończymy nasz miód, bo za chwilę ja będę potrzebowała na swoje urządzenie, żeby zrobić jeszcze inne rzeczy. No i tu mamy wywar, no został 2 godziny. Teraz po tym czasie zawartość naczynia miksującego przecedzić do dużej miski z koszyczkiem. Ja już go sobie wyłożyłam, co prawda nie gazą, ale pieluchą, ale myślę, że to nie ma jakiegoś znaczenia. Podwójną warstwą, no i przecedzamy. No nie wygląda to jakoś apetycznie. <laughs> Ale jeszcze gorące, słuchajcie, 2 godziny było, a jeszcze gorące jest. Ale pachnie już tak miodem trochę. Miód z cytryną. Wybiorę wszystko. Ok.
Nam to naczynie przepłukać. Teraz mamy odcedzić to. Wiecie co, to jest jeszcze gorące. Koszyczek jest doskonałym urządzeniem, plastikiem, kawałek, który zastępuje nam garnek do gotowania ryżu, cedzak. Trzeba to dobrze odcedzić, ale to jest takie gorące jeszcze, więc widzicie. Nie chcę tracić żadnych wartości, żadnej kropelki, ale jest gorące. Dobra, resztę po prostu postawimy tu. Ja przepłuczę to naczynie. Dobra, już naczynie wymyłam, więc następny krok dalej. Odcisnęłam wywar, zachować. No i gazę z tą pozostałością wyrzucić. Teraz do naczynia wlać ten wywar. Nie wygląda to za ładnie, powiem Wam szczerze. No, ale kolorek ma ładny, teraz jak się przelewa. W tej misce to tak nie wyglądało. No prawie litr płynu jest. I co tam dalej? No i mamy dać 750 gram cukru. Ja chyba dam troszkę więcej, bo wiecie co, ja dorzuciłam wszystkie te kwiatki, które miałam, bo mi szkoda było je marnować, a jednak było zbierania trochę. Dam 800. Dobra, jest ok. No i teraz przycisk dalej. I teraz tak, zamykamy pokrywę. I teraz zamiast miarki, czyli tej, którą dawaliśmy zawsze, dajemy koszyczek nasz. Podejrzewam, że to jest po to, żeby jeżeli zacznie kipieć, albo żeby szybciej wyparowało. No i pozostawiamy znowu na 40 minut w temperaturze Varoma, czyli takie gotowanie na parze, obroty 4. No i będziemy czekać na efekty. To do zobaczenia za 40 minut. No kochani, ten czas 40 minut już zleciał. Bardzo leciała tu taka para. Myślę, że to się odparowało trochę. Ciekawa jestem, jak to wygląda, bo nawet powiem szczerze, nie zaglądałam. Ściągam koszyczek, ściągam miarkę. Powiem Wam, że pachnieć pachnie ładnie teraz. No i kolor jest niezły. Przelewamy sobie. No, kliknę Wam tu, żeby właśnie przelać do... Tu. Przelać do wyparzonych słoiczków i szczelnie zakręcić, bo wtedy jest gorące i będzie łapać.
Nie no, kolor jest fantastyczny. Tak jak miód. Tylko było napisane, że on dopiero jak wystygnie tak, zmieni swoją konsystencję. No, super jest. Bo za mało mam słoiczków w tym momencie, ale to nic. No, dosyć dużo tego wyszło. Dobra, ja Wam na razie pokażę tylko tyle. Resztę sobie przeleję. Zakręcę je, bo faktycznie póki są gorące, żeby złapały. Potem jak jeden wystygnie, to najwyżej odkręcimy i zobaczymy, czy zmienił w ogóle konsystencję. Mam takie fajne małe słoiczki. Kiedyś było kupione dżemy, więc je zużyłam. No także zobaczcie, na razie miodzik wygląda tak. Także jeszcze potem najwyżej zrobimy krótkie spotkanie, jak ten miód wygląda, jak ostygnie. No to na razie do zobaczenia, pa! Słuchajcie, trochę wystygł nasz miód, nie jest jeszcze jakiś taki bardzo zimny, ale widzę, że już jest taki fajny, że my musimy go po prostu zjeść. Tu na górze jak już wystygł, to zrobił się taki fajny, lejący, zobaczcie. Po prostu miód, o, naprawdę jak naturalny miodzik. No skład ma też fajny, bo wiemy, co tam jest. Mniszek lekarski zwany mleczem ma bardzo fajny też skład i dużo składników odżywczych. Także słuchajcie, teraz jeździ dosyć mało samochodów, więc można znaleźć takie łąki, nie latają samoloty, można znaleźć takie łąki gdzieś tam, tym bardziej, że od poniedziałku możemy już sobie chodzić po nich. Zbierajcie mlecz, zbierajcie te żółte kwiatki, tylko pamiętajcie, w rękawiczkach, bo brudzą ręce. No i co? Życzcie mi i mojej rodzinie smacznego. Do tego sobie zrobimy jeszcze chałeczkę i będziemy wcinać chałeczkę z miodem. Także pozdrawiam Wam. Pamiętajcie, proszę Was o opinię, o subskrypcję, o udostępnianie, bo to pomaga osobom, które jeszcze mnie nie znają, poznać mnie, no i uczestniczyć ze mną w gotowaniu, być w mojej kuchni. Także dzisiejszy odcinek kończymy, zaczęliśmy go na dworze, kończymy w kuchni z fajnym miodzikiem. Pozdrawiam Was, przesyłam Wam buziaki, trzymajcie się zdrowo, pa!